A jak kogo szukamy?
Poli Neily.
Polako. <laughs> Patrz, kurwa, Kevin sam w Nowym Jorku. Szukamy, zwiedzamy, we good.
Sorry, you are from L A? We need to learn a local dance.
Learn a local dance. Do you know any dance?
You're a dancer? Just few moves.
Come on.
What?
Nice.
Yo, thank you.
We got it, we got it.
Thank you so much.
Thank you very much.
C J Cole.
C J Cole.
Czyli da się!
Tak, mamy.
Mamy! Widzisz, jak wpadłem na pomysł?
Kurwa, ty masz same dobre pomysły.
Bo się mówię, musiałem zaczepić. Dobra, naucz się lokalnego tańca. Łukasz, teraz z górki jeszcze tylko dziewczynę musisz wyrwać. Local dance. Powiedział, że jest z L A, że jest locals, więc odznaczam, póki czekamy na Ubera. Łukasz tam już da się.
C J Cole.
Pozytywne myślenie.